Witajcie moi drodzy, Kuba Midel, Akademia Bogactwa, Sztuka Równowagi Finansowej. Witam Was z Olsztyna. Mamy początek sierpnia. Jesteśmy przed Olsztyńskim Centrum Sportu. Tutaj swoją karierę sportowo-biznesową zaczynał i prowadzi Marcin Woźniak, kolega, którego znam od wielu lat. Chciałbym, żeby osoby, które są na tym kursie Fundamenty Finansowe, poznały jego sylwetkę, jak zaczynał, jak się rozwijał, ile w to zainwestował, ile zarabia, jakie problemy napotkał na swojej drodze. Także wywiad z Marcinem za chwilę i na naszej platformie. Druga sprawa to zaproszenie naszego gościa specjalnego, prelegenta i być może parę słów uda nam się zamienić z Krzysztofem Hołowczycem, który jeszcze raz powtórzę, 19 października wystąpi u nas jako gość specjalny. Zapraszam Was, zobaczcie sobie oczywiście Centrum Marcina, jak to wszystko wygląda. Dzień dobry. W ogóle parę miesięcy temu po całej tej mojej operacji Marcin bardzo mi pomógł. I fizycznie, i psychicznie z łapą, z Markiem Jędrzejewskim, jego wspólnikiem tutaj z Łodzi, bardzo mnie ratowali. Także szacun wielki. A prywatnie można powiedzieć, czy już w tej chwili zawodowo, Marcin jest trenerem personalnym Krzysztofa Hołowczyca. No człowiek jak na swoje 50 chyba 7 lat wygląda naprawdę dobrze. Zapytamy, jak to robi. I zapytamy, czy na pewno do nas przyjedzie 19. Dzień dobry panowie.
Dzień dobry, witam.
Jesteśmy na wizji. Cześć raz jeszcze.
Cześć.
Witaj Krzysztofie, nasz gościu specjalny.
Witam, cześć.
Witaj Marcinie. Panowie, wywiad z tobą za chwilkę. Krzysztofa porwiemy na 2 minutki.
Gdzie mnie porywacie? Gdzie idziemy?
Gdzieś jakieś dobre światełko. Marcin, idziemy tam do tego spokojnego zakątka.
Zapraszam was serdecznie do drugiej sali.
Marcin, trzy słowa jeszcze, trzy słowa powiedz. Jak dawno to prowadzisz?
Od 5 lat prowadzę to Centrum Medycyny i Sportu.
A nie od 10?
Nie, od 5.
Jak to idzie?
Od 13 lat zawodowo funkcjonuję, od 5 lat mam to centrum. Jak idzie? No, jak to w biznesie. Na początku świetnie, później były małe dołki, trzeba było się odgrzebać z tego wszystkiego, były problemy, są nadal problemy, branża się zmienia i trzeba się dostosowywać.
Jak to robisz, że Krzysztof tak wygląda?
To musisz go zapytać. On ciężko trenuje, dba o siebie. Początki były takie, że no, on nie chciał już w ogóle startować w zawodach. Porozmawialiśmy, poznaliśmy się, on mówi, ty mnie poskładasz, ja ci wierzę, ja ci ufam, ja mówię, no to spróbujmy. Jest ze mną już ponad 5 lat.
Słuchaj, po wywiadzie poskładasz mnie lekko? Z prawą ręką?
Z przyjemnością, z przyjemnością.
Walczymy. Dzięki Marcin. Chodźmy na chwilę do Krzysztofa. Był pan Krzysztof, już jest Krzysztof, przed chwilą się widzieliśmy. Krzysztof, oglądają nas młodzi ludzie. 20, 30, 40 lat.
No tak, 40 lat to młodzi ludzie. Teraz, jaki to piękny czas.
Młodzi ludzie. <laughs>
Jaki to piękny czas.
Sorry wielkie, ale trochę tak jest. Chciałem dać pewien... Ja może ciężko, żebym był wzorem, natomiast przetarłem pewną drogę Biznesową, życiową, sportową, dążę do jakiejś równowagi finansowej. Powiedz na tą naszą konferencję, której temat brzmi motywacja w życiu i biznesie. Jakie takie pierwsze rady dla osób, które nie dojadą na imprezę, mógłbyś jako stary wilk sprzedać młodym wilkom?
Zobacz, powiedziałeś równowagę finansową, a ja bym to bardzo rozszerzył, bo życiowa równowaga daje równowagę finansową.
Tak. Do życiowej.
Jeżeli w życiu radzisz sobie, jeżeli gdzieś tam nie wchodzisz w różne meandry, które gdzieś tam nas wciągają, bo wiadomo, że są takie miejsca, takie różne dziwne dołki, które człowiek mimo woli gdzieś przechodzi i całą sztuką, i myślę, że warto jest o tym posłuchać, jak jest dołek i jesteś w nim, bo zdarza się każdemu człowiekowi i on musi być po prostu i z niego wychodzisz, to jest dopiero ten moment, wtedy jest ta siła. Wtedy wracając na swoje miejsce, które wydawało ci się takie normalne, doceniasz proste rzeczy.
Ale miałeś, Krzysztof, takie dołki.
Życie, no sportowo bardzo często, wiesz, wszystko zrobiłeś idealnie, jesteś przygotowany, masz najlepszy sprzęt, zrobiłeś wszystko, co można było i nagle nie wyszło, bo mała rureczka, która powinna być perfekcyjna, nie miała prawa się zepsuć, pęka. Mała rureczka przy programie wartym miliony euro, <laughs> pęka mała rureczka, bo inżynier ją przewartościował, zrobił troszeczkę inaczej i nagle świat się wali. I mówisz tak, zrobiłem wszystko, mam już tego dość, nie chce mi się. I ten moment, który jeszcze raz podnosisz się, jeszcze raz się napinasz, jeszcze raz idziesz na tą górę i widzisz ten cholerny szczyt, który jest nieosiągalny, a ty maszerujesz.
A ja, jeżeli mogę tylko wtrącić, to identycznie jest w biznesie. Przygotowujesz się, piszesz biznesplany, bierzesz kredyty, zatrudniasz ludzi. Jeden biznes nie wychodzi, a w drugim wszystko się zgadza, jest łatwiej. Często ten szczyt można zdobyć.
No, sam wiesz dobrze, są takie miejsca, gdzie wchodzisz i nagle wszystko pasuje. 3 dni temu skończyłem Baję Poland, Puchar Świata, w zasadzie rajd, w który jeżdżę od wielu lat, od wielu lat, ale no, nie jeżdżąc już 4 lata zawodowo, raz do roku wsiadam w super samochód, bo X-Raid przywozi mi najlepszy samochód i zawsze jest to pytanie, czy jeszcze potrafisz, czy wsiądziesz i będziesz jechał.
Dokładnie.
Wsiadłem pierwsze 3 ruchy, mówię, jestem w tym świecie.
To jest to.
To jest ten biznes, który dotykasz i on ci daje złote jajka od razu. To było coś takiego. Wsiadłem, pojechałem, wygrałem. Można powiedzieć, jak to prosto brzmi, ale ile trzeba wcześniej zrobić, żeby wsiąść, pojechać i wygrać? O tym wam powiem.
Krzysztof, jeszcze jedno pytanie, bo jesteśmy w Centrum Sportu. Ja jestem bardzo zdrowiem sportem, zwłaszcza po zeszłorocznej operacji barku. To jest tragedia dla faceta jeszcze nie tak zaawansowanego wiekiem. Czy to jest prawda?
<laughs> Jak ja <laughs> chciałeś to powiedzieć.
Czy to jest prawda z twoim kręgosłupem, że była zła przyroda?
No, kręgosłup jest złamany i tu, i tu, barki powyrywane. Jakbym zaczął opowiadać, ile ja miałem kontuzji, to ktoś by powiedział, że nie można się normalnie poruszać, czy funkcjonować, zepsute kolano. No mnóstwo różnych rzeczy, które przeszedłem.
Ale nabiera się pokory, prawda?
Z jednej strony pokory, z drugiej szukasz zawodowców. Świat się tak bardzo zmienia. Mamy tyle narzędzi, nawet w tym biznesie fizjo, które nagle pozwalają ze starszego dziadziusia, my to się śmiejemy zawsze, bo ja jeżdżę z młodym pilotem, no 40-letnim, to młodym i zawsze dziadziuś, ale ty ciśniesz.
Mhm. Dokładnie, dokładnie.
Ja mówię, widzisz synuś, że dziadziuś jeszcze potrafi. I to jest właśnie to coś, co warto o tym pomyśleć, że człowiek tak naprawdę ma taki wiek, jak się czuje. Wiek to już cyfra według mnie w tej chwili.
No, to prawda.
Ja Mogę robić rzeczy, które kocham, jeżdżę na mononarcie. Ostatnio sprawdziliśmy 144 na godzinę na narcie wodnej. Zasuwałem po wodzie i miałem ogromną frajdę, że te moje ciało, które jest no naprawdę w wielu miejscach pokrzywione, ciągle daje radę i ciągle sprawia mi to fan.
Myślę, że możemy spokojnie powiedzieć w imieniu widzów, że takich wzorów i wzorców szukamy, takich autorytetów, których bardzo dzisiaj nam, 20, 30, 40-latkom brakuje. Chciałbym bardzo, żebyś wystąpił. Wystąpisz 19 października?
No oczywiście, że tak. No ja to zawsze, wiesz, w motorsporcie się jeszcze mówi, jak będziemy żyli, na pewno to zrobimy.
Będziesz. No, myślę, 6 tygodni zostało, także nie życzę Ci żadnych tutaj wypadków na nartach wodnych i tak dalej, chociaż mówił nawet Twój menedżer, że i z grypą przyjedziesz i na wózku potrafisz przyjechać, także czekamy na Ciebie.
Damy radę, już jest po rajdzie. Połamałem ostatnio na narcie wodnej tuż przed rajdem Polski dwa żeberka i miałem właśnie bardzo ważny speech. Mówię, nie no, Hołek, jesteś miękki kalosz, nie dasz rady ze złamanymi żebrami, uśmiechając się opowiedzieć pewne rzeczy. Są ludzie, którzy to potwierdzą. Byłem tam i zrobiłem to.
Kosmos. Bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę. 19 października 2019. Widzimy się wszyscy razem. Poprowadzisz proszę kogoś specjalny końcówkę. Dziękuję Ci, starszy kolego, i do zobaczenia na żywo. Trzymajcie się ciepło.
Czołem.
Cześć, cześć.
Trzymajcie się. 19 października. Kuba Midel, znacie gościa, zaprasza mnie i was, żebyśmy porozmawiali o czymś, co jest dla nas ważne. O pięknym życiu, w pięknym świecie. Ja spróbuję was wprowadzić w swoje momenty, które były ciężkie i te, które są cudowne. Zapraszam, przychodźcie.
www.wielkaintegracja.pl. Kupcie bilet i przyjeżdżajcie do nas. Do zobaczenia 19 października. Cześć, cześć. Dziękuję, Krzysztofie.
Dzięki.
Hej.